Cześć, Zbyniu. Cześć, cześć. Wiesz co? Dzwonię, kurwa, w takiej sprawie. Tamtych ludzi mo stylu. I miałbyś, kurwa, jakiego pomocnika dla mnie? Wiesz co, nabrałem roboty, nie ma kim robić. No. Widzę, jak ten mój Józiu. Nie na starce po nim butelek z auta wywolać. Ostatnio my jechali, to aż mi pod sprzęgło podeszła butelka, to my się, kurwa, na rondzie rozkurwili. No. No, może być taki zaraz po szkole. Nie musi nic umieć. Ja go nauczę wszystkiego. Żeby ino sprytny był i siłę miał. No. No. No wezmę go najprzód na kablach, nauczę parówki pic. Kawę, na kawę wodę zagotować na gwoździach. Nie będzie ze mną źle miał. No. Poszanuję chłopaka. Wejdę tam, kurwa, jakbyś miał kogo, to podeślij do mnie. No, odwdzięczę się jako. No, to, no, trzymaj się, no, cześć. Że kurwa kogo załatwi.